Dzień dobry moi kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie na czytanie, co odchodzi z mojego życia, a co się w nim teraz manifestuje. Pomysł pochodzi od pani Iwony Flegel 8687. Pani Iwonko, serdecznie serduszka Pani dziękuję za kolejny pomysł na czytanie na mój kanał. Jest mi bardzo miło, że jest Pani tak zaangażowana w rozwój mojego kanału. Wysyłam Pani moc uścisków i bardzo Panią serdecznie pozdrawiam i zapraszam Was wszyscy moi kochani na czytanie pomysłu Pani Iwony i od razu przy okazji zachęcam również wszystkie osoby do wysyłania swoich pomysłów na kanał, na mój kanał. Robię to czytanie z intencją największego dobra moich cudownych widzów. Proszę Was, moi kochani przewodnicy duchowi, o przekaz. Co odchodzi z mojego życia, a co się w nim teraz manifestuje na chwilę obecną i na najbliższe 3 tygodnie dla moich widzów. Co odchodzi z życia moich widzów, a co się w nim teraz manifestuje na chwilę obecną, na najbliższe 3 tygodnie, 3 do 4. Czas w tarocie jest bardzo specyficzny, więc mniej więcej na chwilę obecną i na najbliższe 3 tygodnie. I teraz, moi drodzy, zaczniemy, podzielimy to czytanie, czyli zaczniemy, co odchodzi z mojego życia teraz, to już w teraźniejszości. O proszę, może niektórzy się z tego ucieszą, a może niektórzy wręcz przeciwnie. W każdym razie odchodzi, znaczy w waszym życiu teraz, na tu i teraz jest tutaj dużo równowagi, harmonii, porozumienia. Niektórzy mogą to odebrać jako taką trochę nudę, jakkolwiek bardzo ładna energia, energia harmonii w waszym życiu. Ale to mamy energię teraźniejszą i teraz zobaczymy dopiero, co odchodzi z waszego życia. Co odejdzie z waszego życia na chwilę obecną, na najbliższe 3 tygodnie. Poproszę o przekaz dla moich widzów, co odejdzie z ich życia. I to z hukiem powiem wam.
Dobrze. Moi drodzy, co odejdzie z waszego życia? Mianowicie jakaś osoba, która, moi drodzy, najprawdopodobniej miała stałego partnera, stałą partnerkę. Wy odejdziecie z bólem serca od tej sytuacji. Pozostawicie tą osobę za sobą. Jakkolwiek zdecydujecie się na odejście. I moi kochani, co odejdzie? No właśnie, moi drodzy, wy oddacie się kontemplacji nad swoim życiem i wyjdziecie z takiej energii izolacji po przemyśleniu swojego życia, z waszych dotychczasowych doświadczeń. My sobie jeszcze to, słuchajcie, dopowiemy. Poproszę o tą czwórkę mieczy. Co odejdzie? No król monet jak nic, no nie chcę wyjść. Czasami naprawdę nie ma sensu dokładać kart, no ale czasami jest to niezbędne. To wszystko zależy od sytuacji. Jakkolwiek mamy tu tą samą sytuację, czyli co odejdzie, czyli jakaś osoba, która ma stałą partnerkę, stałego partnera. I ta osoba, ale to jest bardzo dobry, słuchajcie, news, ta osoba odchodzi z waszego życia, odejdzie z waszego życia. Czyli rewelacja, bo żeby mogło przyjść do was coś dobrego, coś dobrego, słuchajcie, nie coś takiego, co w ogóle wam nie sprzyja, tylko coś dobrego, no to trzeba pozostawić coś starego za sobą. Ok. I teraz, moi drodzy, zobaczmy, co manifestuje się w życiu na teraz moich cudownych widzów.
Najpierw zróbmy energię z przełożenia odnośnie wszystkiego, co manifestujecie w swoim życiu. No proszę, wy jesteście bardzo zdecydowani, otwarci i gotowi na jakieś dobre zmiany w waszym życiu. Moi kochani, działacie z wielką kreatywnością, z wielką pewnością siebie. Jesteście bardzo przedsiębiorczy w działaniu. I zobaczmy, co wy manifestujecie na teraz, moi kochani. Co manifestujecie teraz i to się może przesunąć oczywiście do 3 tygodni, do miesiąca, bo z taką intencją robię to czytanie. Co się manifestuje w życiu moich cudownych widzów. O, okej. No i bardzo ładnie, moi kochani, to mi się bardzo podoba. To jest najmniej ulubiony rycerz pod kątem romantycznym. No to też zależy oczywiście z jakimi kartami. Aczkolwiek jeśli chodzi o takie sprawy życiowe, to to jest bardzo dobra energia. Co wy manifestujecie? Wy chcecie <laughs> mieć dużo rzeczy do wyboru, jakieś możliwości działania. Uważajcie jakkolwiek tylko, abyście nie przesadzili z tym dobrobytem. I tu jednak jest wskazanie na to, aby zdecydować się na tą jedną konkretną opcję. Ale chcecie jakichś nowości, jakichś możliwości, to na pewno to manifestujecie. Co jeszcze, moi kochani? Wy manifestujecie jakieś dalekosiężne plany, bardzo konkretne, sprecyzowane. Manifestujecie, moi drodzy, osiągnięcie tych planów oczywiście. I co jeszcze, moi kochani? Manifestujecie działanie, kreatywność. Jesteście bardzo odważni, gotowi, żeby zawalczyć o swoje życie, o swoje sprawy. Nie brakuje Wam pewności siebie, zaangażowania w Wasze plany. Czyli manifestujecie jednym słowem postęp, postęp, ruch, konsekwencje w działaniu. Jesteście pełni zdecydowania. No właśnie dlatego mamy tutaj swoją drogą tą energię tutaj. Kogoś, kto jest na coś, na kogoś zdecydowany, kto wie, czego chce generalnie, tak? No oczywiście lub kogo chce. Czyli manifestujecie, moi drodzy, Rozwój, konsekwencje w działaniu, działanie z wielką odwagą, determinacją, otwartość na nowe znajomości, tu również się pokazuje, to jest bardzo dobrze. Jedynie co, to trzeba by było się zdecydować na jakąś jedną opcję, bo niektórzy z Was manifestują za dużo. <laughs> W sensie możecie mieć potem problem z dokonaniem wyboru. Za dużo rzeczy naraz byście chcieli sobie zmanifestować, a tu jednak, żeby to na manifestacjach nie pozostało, no to wskazanie jest tutaj na to, aby zdecydować się na jedną konkretną opcję. Zobaczmy jeszcze rady, moi kochani. Wróćmy do przesłania, co odchodzi z waszego życia. Rady poproszę na tą sytuację. Ulala, wyskoczyła jak z torpedy. Zobaczmy. No właśnie, dokładnie tak. Czyli ktoś zajęty z życia odejdzie do przeszłości i bardzo słusznie rada, uwaga na wszelkiego rodzaju sekrety, tajemnice, iluzje. Również słuchaj głosu swojej intuicji. I zobaczmy na przesłanie, moi kochani, na to, co się wam w życiu zamanifestuje. Na teraz, na najbliższe 3 tygodnie. No proszę. To bardzo spójny rozkład. Moi kochani, to jest bardzo proste. Realizujcie swoje marzenia, spełniajcie swoje marzenia, dążcie do realizowania swoich wszystkich celów, pasji, potrzeb w waszym życiu. Dążcie do radości, do spełnienia. Zawalczcie o swoje życie, o swoje marzenia, moi kochani. Bardzo ładna energia. I jeszcze zobaczmy, moi drodzy, o przesłanie z kart opiekuńczych. Poproszę o 3 może przesłania. Ok, i zobaczmy, moi kochani. Pomoc. Zwracaj się o pomoc. Przyjmowanie pomocy jest oknem, <laughs> oknem. Przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym. Voilà, przekaz numer 1. Zobaczmy, co dalej z kart opiekuńczych dla moich fantastycznych widzów na tą sytuację. Co dla moich widzów z kart opiekuńczych? Poproszę o drugie przesłanie.
Za dużo kart wypadło. Jak będzie chciała, to się ta karta jeszcze nam tutaj pokaże. Któraś z tych kart. Ok. Moi drodzy, oczyszczanie, kolejne przesłanie, przesłanie numer 2. I co my tu mamy? Pozbądź się nieprzydatnych rzeczy. Czyli tak w cudzysłowie kogoś pozbądź się, kto ci po prostu nie służył. Pozbądź się nieprzydatnych rzeczy. Jeśli wzbudzają twoje wątpliwości, po prostu je wyrzuć. To oczywiście metafora, ale generalnie może się również odnosić jak najbardziej do po prostu jakichś materialnych rzeczy, jakichś po prostu starych, nieużywanych przedmiotów i tego typu rzeczy. Również osób z waszego otoczenia, które wam nie służą. Czyli po prostu odejdź od sytuacji, od osób, które ci już nie służą. I zobaczmy, co dalej. Możliwości. No właśnie, aby otworzyć się na nowe możliwości. No dokładnie tak, moi drodzy, no. Jak zwykle przecudownie to rezonuje, muszę powiedzieć. I zobaczmy. Uwolnij się od przeszłości. No popatrzcie sami, co po prostu odchodzi z mojego życia, co przychodzi, co odchodzi. No wszystko naprawdę pięknie rezonuje i mamy tutaj uwolnij się od przeszłości. Kiedy pozwolisz jej odejść, zrobisz miejsce na to, co nadejdzie. No oczywiście, że tak, bez tego to w ogóle nie ma po prostu możliwości fizycznej, aby to nastąpiło. Może jeszcze na koniec wyciągnę dla Was jedno przesłanie z kart z przeznaczenia, jako dopełnienie tego przekazu dla Was, moi drodzy. Ok. Pofrunęło daleko, ale mamy. To czas spokoju. Moi kochani, bardzo, bardzo Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Bardzo Was proszę o lajki, komentarze i subskrypcje, tak abym mogła rozwijać mój kanał. Jest to dla mnie niezbędne, tak abym wiedziała, że to, co robię, ma sens, więc naprawdę z serca Was o to proszę i z góry serduszka Wam za to dziękuję. Dziękuję, moi kochani, za całe Wasze dotychczasowe wsparcie, za cudowne Wasze komentarze, prywatne maile, za to, że przychodzicie do mnie na czytania prywatne, że mam Was tak, tak wiele osób i że jesteście, moi kochani, że po prostu jesteście. To jest cudowne, jesteście wspaniali. Pozdrawiam, ściskam, do usłyszenia.